Zanim napastnicy dopadli markiza Esquilache, wparowałem do salonu, dzięki czemu dysponowaliśmy dwoma ostrzami. Dwa to mniej niż pięć, do tego wicekról nie grzeszył przesadnie wielką posturą, ale gdyśmy stanęli w rogu pomieszczenia plecami do ściany, byliśmy w stanie dać odpór przynajmniej pierwszym atakom. Ostrza cięły powietrze wokół nas, żadne jednak nie zahaczyło o naszą skórę. Jestem wicekrólem, wy nędznicy. No to zaraz będziesz wicekrólewskim trupem. Trzy razy ostrze jednego z rapierów zaświstało mi przy twarzy. Szermierz ów nie posiadał eleganckiej techniki, dysponował za to nadludzką siłą i każdy z jego ciosów przypominał zamachnięcie młotem. Broniłem się jak umiałem i kiedy parowałem kolejne jego uderzenia, spojrzałem mu w twarz, ciekaw, kto szturmuje z taką zaciekłością. Cerę miał czarną, a na połowie twarzy bliznę w kształcie litery H, którą od razu rozpoznałem. Miałem oto przed sobą owego Marona, co to chciał wydać mnie na śmierć w swojej osadzie. Człowieka byka, choć tym razem nie nosił się jak zwierzę, tylko na modłę innych towarzyszących mu najemników, w butach i chrześcijańskim przyodziewku. To wy! Z ust wyrwało mi się zaskoczone pytanie. Tamten nie odparł ani słowem. Zamachnął się tylko i uderzył z takim impetem, iż prawie mnie tym rozciął na połówki. Wtedy faktycznie wyglądało na to, że bitwa jest dla nas przegrana. To też, nie przerywając fechtunku, zacząłem w myślach odmawiać pacierz za zbawienie mej duszy. To jedna z wielu potyczek, bitew, awantur, w którą wdaje się Alonso Morales, bohater powieści Rok, w którym narodził się diabeł Santiago Roncagliolo. Santiago Roncagliolo urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku w Limie. Od dwutysięcznego roku mieszka w Hiszpanii, pracuje jako dziennikarz, był autorem scenariuszy, w tym oper mydlanych, jest autorem książek dla dzieci, sztuk teatralnych, powieści, zbiorów, esei i opowiadań. Jest także tłumaczem literatury francuskiej na język hiszpański. W dwa tysiące dwudziestym piątym ukazała się, ukazało się tłumaczenie jego powieści, właśnie powieści Rok, w którym urodził się diabeł. Powieść jest definitywnie i do głębi łotrzykowska. Właściwie chwilami trudno nadążyć za tym, co przydarza się Alonso Moralesowi. Morales z jednej awantury wpada w kolejną, z jednej afery w następną. W jednej chwili jest sojusznikiem tego możnowładcy, możnowładcy, w kolejnej innego, spiskuje przeciwko temu albo przeciwko innemu możnemu, a jest tak naprawdę tylko synem właścicielki sklepu z tkaninami, którego ojciec pracuje gdzieś poza Limą jako nadzorca prac w, w terenie, chyba jakiejś kopalni. Do końca nie jest to pewne. Zresztą listy, które przychodzą od ojca, są rzadkością, a sam Alonso nie bardzo swojego ojca pamięta. Już nie pamięta na pewno, kiedy ostatni raz swojego ojca widział. Stara się jednak przetrwać w Limie, a siedemnastowieczna Lima, sportretowana w sposób bardzo sugestywny w tej powieści, jest miastem ciasnym, miastem mrocznym, jest pełną przemocy, pełną niebezpieczeństw. Jednocześnie wydaje się być otoczoną ze wszystkich stron przez złowrogie sił, siły. Chociaż dla jednych takich właśnie mieszkańców miasta jak Alonso Morales jest centrum świata. Jest najlepszym miejscem do życia i zdecydowanie, zdecydowanie miejscem, w którym należy swoją karierę życiową budować. Dla innych, takich jak wicekról, który przybywa z Hiszpanii, żeby objąć zarząd w Limie, no jest straszną i zapadłą prowincją i de facto zesłaniem. Rok, w którym urodził się diabeł, to rok tysiąc sześćset dwudziesty trzeci i w tym roku Alonso Morales prze-, przeżywa wszystkie swoje przygody, jest i rycerzem, i posłańcem, i pomocnikiem inkwizytora, i zdrajcą, i kochankiem, i broni dzielnie Limy, i współpracuje z jej wrogami. Powieść maluje bardzo bogaty obraz nie tylko samej Limy, ale także złożonego społeczeństwa Limy w wieku siedemnastym. Widzimy inkwizycję, poznajemy sytuację kobiet w jej złożoności, ról dyktowanych przez, przez większość mężczyzn. I no właśnie role kobiet, postaci kobiet okazują się w pewnym momencie może nawet bardziej istotne niż mm, przygody i awantury Alonso Moralesa. Z jednej strony mamy charakterystyczne i mocne postaci, takie jak wyzwolona mniszka Geronima, a z drugiej strony święta Róża Flores de Oliva. Kobiety, które tak naprawdę budują ten świat i budują narrację o tym świecie, a Alonso Morales przebiega tylko jakby ponad tą narracją, narracją i, i stara się w nią wpisać, stara się ją przetrwać. Można nawet zaryzykować taką tezę, że choć bohaterem powieści jest zarozum-, zarozumiały, jednocześnie ambitny Antonio Morales, no, trzeba przyznać, że mocno niedouczony, To prawdziwą historię tej powieści tworzą kobiety, co szczególnie wybrzmiewa w momencie, kiedy wszyscy mężczyźni wybywają z Limy po to, żeby bronić stolicy przed najazdem piratów. W mieście zostają same kobiety, miasto kobiet. Być może o tym jest właśnie ta opowieść. Santiago Roncagliolo, Rok, w którym urodził się diabeł. Dostępna w czytelni beletrystycznej, wypożyczalni beletrystycznej Biblioteki Głównej, czytelnia C, pierwsze piętro. Zapraszam.